Cześć, nazywam się Mateusz Wawryszuk, jestem ratownikiem medycznym. W tym filmie chciałbym podzielić się swoimi wskazówkami, jak przetrwać upał, zwłaszcza w podróży. Zapraszam do tego materiału. Po pierwsze, wybierz odpowiedni okres na podróż. Staram się unikać podróży na południe Europy w lipcu i sierpniu. Teraz w Maroko jestem w styczniu, nie ma upałów, jest przyjemnie, ciepło. Dostosuj aktywność do pory dnia. Zawsze gdy podróżuję, obserwuję nawyki lokalnych mieszkańców. Warto skorzystać ze siesty, aktywność zaplanować na poranek i wieczór. Podróżowanie latem po pustyni w południe to jest po prostu samobójstwo. Zabieraj jak najmniej bagażu. Mniejszy bagaż to mniejsze zużycie energii, a mniejsze zużycie energii to mniej wytworzonego ciepła. Pij odpowiednią ilość wody. Rzecz oczywista, myślę, że dla wszystkich, ale niestety bardzo często zaniedbywana, co widzę latem u swoich pacjentów. Ja staram się nie ruszać bez butelki wody. Ważne jest to, aby pić regularnie. I nawet wtedy, gdy jeszcze nie czujemy pragnienia. Ważne jest to, aby pić właśnie wodę, a nie na przykład słodkie napoje, które nie ugaszą naszego pragnienia, a mogą nawet uszkodzić nasze nerki. Co więcej, sama woda wyrównuje jedynie objętość utraconych płynów. Kluczowe jest uzupełnianie sodu, który tracimy razem z potem. Dlatego należy spożywać dużo warzyw i owoców. Oprócz mikro- i makroelementów, które są kluczowe dla naszego organizmu, posiadają duże ilości wody. Nie należy wykluczać soli z naszej diety, ponieważ znajduje się tam kluczowy dla naszego organizmu sód, który tracimy z potem. Dużą ilość sodu zawierają m.in. czarne oliwki oraz ogórki kiszone. Słyszałem, że na pustyni kontroluje się odwodnienie poprzez lizanie swojej skóry i sprawdzanie jej zasolenia. Zabezpiecz głowę. Nagrzanie głowy prowadzi do udaru słonecznego, czyli przegrzania naszego mózgu, co może nawet doprowadzić do zgonu. Zazwyczaj kończy się bólem głowy, jednak również może zaburzać ośrodek termoregulacyjny, co będzie prowadziło do zaburzenia regulacji temperatury i udaru cieplnego. W skrajnych przypadkach przegrzanie głowy może prowadzić do obrzęku mózgu i również zgonu. Rodzaj nakrycia głowy należy dobrać do nasłonecznienia i swoich upodobań. Ja najbardziej lubię kapelusze, są lekkie i przewiewne. Jednak w podróżach, zwłaszcza z plecakiem czy po górach, są bardzo niepraktyczne. Zazwyczaj zabieram ze sobą taki komin, można go założyć na szyję, na głowę, jednak nie sprawdzi się na przykład latem, gdy wędrujemy słoneczny dzień po Tatrach.
Często chodzę w czapce z daszkiem, chroni nas lepiej, ochrania trochę twarz, ale jednak nie całą głowę. Dlatego gdy jest bardzo gorąco, jak tutaj na pustyni, warto skorzystać z technik lokalnych mieszkańców i zaopatrzyć się w tę chustę, która ochrania całą głowę, uszy, kark, szyję. Możemy ją sobie przerzucać na stronę słońca oraz zakryć twarz, gdy wieje wiatr i sypie piaskiem. Ubierz się właściwie. Myślę, że jest to jeden z ważniejszych elementów naszego letniego survivalu. Po pierwsze, dobierz właściwy materiał. Ja jestem fanem lnu. Jest lekki, przewiewny, bardzo słabo chłonie wilgoć i szybko wysycha. Minusem lnu jest to, że bardzo łatwo się gniecie, dlatego warto na przykład kupić z domieszką innego materiału. Druga opcja to są ubrania z wełny z merynosów, jak ten t-shirt. Wełna merino ma bardzo dobre właściwości termoizolacyjne, nie gniecie się tak jak len. Minusem jest to, że jest bardzo droga, ale bardzo dobrze sprawdzają się takie koszulki przy podróżach z plecakiem, gdy nie mamy dużo rzeczy i musimy je co jakiś czas prać. Bawełna nie jest dobrym pomysłem, bardzo dobrze chłonie wilgoć i długo wysycha. Po drugie, warto wybrać ubrania z długim rękawem. Dzięki temu nasza skóra będzie wolniej się nagrzewała oraz będzie chroniona przed oparzeniami słonecznymi. Zrezygnuj z bielizny. Jest to dodatkowa warstwa ubrania, która będzie nas ogrzewać. Zwłaszcza jest to rada dla mężczyzn. Jądra muszą być chłodniejsze o 1 stopień od reszty ciała. Nauczyłem się tego w Emiratach Arabskich. Naprawdę genialna sprawa. No niestety w naszej kulturze nie wypada chodzić w sukienkach, ale dzięki sukniom cyrkulacja powietrza jest bardzo dobra. Naprawdę polecam, zwłaszcza panom, do shortów. Wybierz odpowiednie obuwie. Gdy jest gorąco, zazwyczaj chodzę w sandałach. Polecam również kupić turystyczne buty, niskie i bez membrany. Załóż dobre okulary i najlepiej z polaryzacją. Nauczyłem się tego w pracy jako ratownik wodny. Polaryzacja pochłania promienie odbijające się od powierzchni, np. od wody, piasku czy śniegu. Okulary zdecydowanie poprawią nasz komfort funkcjonowania. Używaj kremów z filtrem przeciwsłonecznym, zwłaszcza tam, gdzie nie możesz się zakryć. Jednak należy mieć świadomość, że przez zwykły t-shirt promienie się przedostają.
Na rynku są dostępne ubrania ze specjalną powłoką SPV. Nie mam doświadczenia. Zdecydowanie warto chronić się przed słońcem, które powoduje szybsze starzenie się skóry oraz rozwój nowotworów. Wszystkie nasze działania są po to, aby nie doszło do udaru cieplnego, a najlepszym przeciwdziałaniem jest schładzanie się. Gdy 2 lata temu latem podróżowaliśmy samochodem po Bałkanach, trafiliśmy na największą falę upałów od 20 lat i do tego popsuła nam się klimatyzacja. Wylewaliśmy na siebie duże ilości wody, czuliśmy, jak dopada nas udar cieplny. Nie przechodziliśmy obojętnie obok zbiorników wodnych, najlepiej jest wejść i się schłodzić. Jeżeli chodzi o klimatyzację, to uważaj na klimatyzację. Zatoki są wrażliwe na różnice temperatur, zwłaszcza jeżeli ktoś choruje na przewlekłe zapalenie zatok. Ja zanim wysiądę z schłodzonego auta, wyłączam kilka minut wcześniej klimatyzację, żeby troszeczkę ta temperatura się wyrównała. Dzięki temu nie dochodzi do infekcji. Zapobiegaj zatarciom i odparzeniom. Najlepsza jest profilaktyka, czyli zwykły puder dla dzieci. Gdy jest gorąco, mocniej się pocimy i łatwiej doprowadzić do odparzeń w pachwinach. Moja ostatnia rada to po prostu należy zaakceptować upał i nie narzekać. To naprawdę <laughs> pomaga. Mam nadzieję, że te wskazówki pomogą Ci przetrwać upał, a jeżeli Ty masz jakieś, podziel się z nimi w komentarzach. Cześć!